Witajcie serdecznie, moi drodzy, nocną porą, bo nagrywamy to w zupełnej ciemni. Razem z Wojtkiem, Essa Wojtinatorem, ruszamy na Willowa i zobaczymy, co ciekawego dzisiaj spotkamy. Czy w nocy naprawdę straszy? Zobaczymy. Zapraszam was serdecznie. Hello? Hello? Nie ma nikogo. Zostałem sam. Nie ma ducha, nie ma <laughs> współgraczy. Oh, here it is.
All right, we're here.
Kenneth Johnson, Psycha dwadzieścia pięć, ucieczka podczas polowania i oczyścić yy, kadzidłem obszar ducha.
And prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Lecimy, panie Wojtku, lecimy.
Witam serdecznie widzów. Jest godzina pierwsza osiem, a my nagrywamy odcinek.
Dokładnie tak. Piękny, soczysty Willow.
Za to poświęcenie prosimy o łapkę w górę i miły komentarz.
Tak jest. No i proszę. I tak się zaczyna karierę streamera. Karty? Korków nie ma. Where is the boner? Where is the boner? Nie ma, nie ma, nie ma, nic nie ma. S- e, złapał drzwi.
Gdzie jesteś?
E, P P. E, łazienka. Give me a sign, show yourself. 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 We got a ghost.
Ja są cztery stopnie.
No, chłodno. Zimna, czerwcowa noc. Standardowo weźmiemy sobie statyw, weźmiemy sobie kamerę, Spirit Boxa i docy. Kamera, Spirit Box i docy wziąłem.
Co my tu mamy? Ktoś tu rzucił. Again? Are you kidding me? E M F-a? Gdzie jest E M F-a? Gdzieś rzuciłem E M F-a, nie? Nie wiem gdzie. Dobra, orby. Orbów nie widzę. Where are you? Are you here? Are you close?
I'm behind you.
How old are you?
Old.
Are you friendly? Do you like me? Do you like Essa Wojtinator? How do you feel? Show yourself. Show yourself.
I'm behind you.
Okay, show yourself. Show yourself.
I'm here.
Okay. Spirit Box. Orbów nie widziałem. Może, może. O, nie mam zdjęć. I leave. Nie wiem, gdzie mam hiding spota. Ale myślę, że to ogarniemy.
Ale go tu nie ma już w tej łazience.
Co?
W tej łazience go już nie ma.
Jest, bo na Spirit Box się odpowiada.
No to jest szesnaście stopni, stary.
No, zaraz będzie mniej. Dots? Dots? No. Co to było? Ach, cień chyba. Dobra.
Dobra, cztery.
Weźmy to, weźmy... Oh. Ciężkie oczy już. Weźmy książkę drugą. No, wezmę dwa kruce. E M F?
Gdzie był ten E M F? Tutaj. Nie tu? What? Co to za piękne zdjęcie? What the f...
Czemu się zdjęcia nie robią?
Jakie zdjęcia?
No, karattorsy.
No już były zrobione.
A.
G G. Pięknie, naprawdę.
Faktycznie.
Tak to jest grać z amatorami, moi drodzy. Tak to właśnie jest, jak się gra z amatorami. Dobra, e, oczyścić obszar. Uciec podczas polowania. Jaki jest ten... No nie wiem, czy to będzie chyba pismo, nie? Polter Spirit Mara. Ciężko powiedzieć. Uuu, nie ma korków. Uuu. Dobra, zasmadżujemy. Smudging. Działa? Działa. Another one. Dude! Pismo. Rób foty. Dwie foty możesz zrobić. Jeszcze jedną. I następne. Czekaj, tylko zostaw na ducha, czekaj. Nie, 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 nie rób. Nie rób. Na ducha.
Który duch nie lubi światła?
Mara, ale... Mm, nie wiem, czy to będzie Mara. Let's try.
Masz aparat?
Mam.
To dawaj, robię tego Devila, a ty rób zdjęcie ducha. Uciekaj! O, o! Przez przypadek go zabiłem chyba. Przepraszam, jest mi naprawdę przykro. Autentycznie. Ale prawie sam zginąłem. No, starczy. Ja wiem, że to Wojtek, na pewno. O, jest aparat. Dobra, Devil. Fuck. No nie, obniż mój sanity. Oh no, I'm dead! Oh my god! Oscary się należą za ten odcinek. Autentycznie. Szyb... A dobra, nie zdążę. Myślę, że to Spirit, nie wiem. Strzelam. Albo Polter. Mara, dobra. Miałem jedną trzecią.
No, G G.
No, G G, dobra.